Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft na modach. Pamiętacie? Ostatnim razem byliśmy w Netherze i zdobyliśmy Gastiry, ale tym razem będzie inaczej. Patrzcie, co się tam wygenerowało w ogóle, ja cię kręcę, jaki świat. Tak więc zdobyliśmy ogólnie w ostatnim czasie jakieś siodło dla żyrafy, znaleźliśmy jakieś bugi. Miejmy nadzieję, że te bugi posłużą nam do wypełnienia questu z Timonem i Pumbą. Zaraz zobaczymy ogólnie, czy tak będzie. Jeżeli tak nie będzie, no to trudno. Mamy nadzieję, że uda nam się stawić czoła i pokonać to wyzwanie, bo czekamy dalej na kolejne wyzwania. W sumie wyzwań jest dużo, ale jednak chcemy ukończyć jak na razie pierwsze z tych zadań, więc będziemy próbowali. Dobra, <clears throat> zmierzając powoli do Timona i Pumpy. Ej, tam coś było wcześniej, ale już tego nie ma. Jakiś fake render chyba, tak się fejkowo niektóre struktury renderują. O, mamy tam naszych ziomeczków. Miejmy nadzieję, że to, co zdobyłem, to będzie to, co, o czym oni marzyli. A czemu tego już tam nie ma? Bo jest tak? Jest, patrzcie, jest. Yy, mogę sobie Experience Gruba wziąć. Hakuna Matata kryształ nie wezmę. Patrzcie, można z nimi handlować. Ja wezmę sobie to. Hakuna Matata. Nie mam więcej, więc z nimi handlować nie będę. Nie, nie wiem, o co właśnie z tym chodzi. Czy jak to zjemy, to będziemy, dostaniemy więcej expa? Chyba tak będzie, więc <coughs> w takim razie nie będziemy na razie jeszcze tego używać, użyjemy to w przyszłości. Dobra, pójdziemy tam do Rafikiego na górę i zobaczymy ogólnie co, co nam dalej będzie kazał robić. Mam nadzieję, że chyba nam nie będzie kazał znowu tych, tych dalej zbierać termitów. Wiem z tego, że te bugi trzeba było zebrać, nie? Ale nie wiem, jak dalej będzie. W sumie zaraz zobaczymy. Będzie prościej. Ping, ping. Pi, pa, pa, para, pop. Pa, pa, para, pop. Pi, pa, pa, para, pop. Pa, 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 para, pop. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie wiem, pewnie zadajecie sobie pytanie, dlaczego długo nie było odcinków. W sumie aż tak długo to nie było, tydzień. Miałem taki okres, że mm, w sumie się bawiłem trochę. O, jakaś skrzynka. Bawiłem się i robiłem różne rzeczy. In know the outlaws are dangerous, but we can continue to reach me four ground termites. Four ground termites, czyli musimy te cztery termity jakoś zebrać. Dobra, co my tu mamy? Jakąś skrzynkę. What the fuck? Narodziny. Dobra, czytamy sobie tą książeczkę. <clears throat>
Dobra, dobra. Twój stary to jebany profesor Atomus. Zrobił cię z trzech składników, cwel jebany. Z cukru, słodkości i innych śliczności. Ale dodał jeszcze jeden składnik. Składnik zjeb. I tak oto powstałeś, Digimonie pierdolony.
Aha, w takim razie tak powstałem. Super, a co, jak, jak kurde, twój stary to profesor atomu, szmato jebana, nie mów tak do mnie. Co my tu mamy? Mam związek X, no nie pieprzcie mi, mam związek X, what the fuck, mogę cię zabić, ty mały niedobry. Teraz mamy mało życia. Dobra, wkroczymy w ten świat, mamy świetną książkę, dziękuję Rafiki, o największy. Wiedziałem, że coś tutaj mi nie pasuje. Idziemy jeszcze raz spróbować zdobyć te piękne termity. Jeżeli to nie wyjdzie, to ja już kurde nie wiem. To ja już nie mam pojęcia. Dobra. Patrzcie, pamiętacie, tu byliśmy wcześniej. A co mieliśmy zdobyć, to były te pieprzone termity, których teraz jakby dalej nie ma. Dobra, może tu trzeba zejść. Jakiś styrusie pędzi wiatry. Dobra, wejdziemy w te cave'y, może coś w tych cave'ach ciekawego znajdziemy. Dobra. Nuka shard. To w sumie nam nie jest potrzebne, jak na razie do niczego kreatywnego. Właśnie muszę sprawdzić, jak się robi teleporty. Jest tutaj taki telpad, dzięki któremu możemy się teleportować w wcześniej stworzone miejsce. Musiałem stworzyć kilka takich telpadów i pozapisywać lokalizację. I można byłoby na razie się wszędzie teleportować i to było chyba by łatwiejsze niż to, co robimy aktualnie. Tiri! Patrzcie, no i mamy te... Nie rozumiem właśnie. Z tymi... Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Mnie interesuje bardzo. Skoro tam mamy portal, <clears throat> to wybierzmy się w drugą stronę od portalu. I może gdzieś tutaj coś znajdziemy. Coś takiego pi, pa, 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 popatrzcie, gwiazdy hardcora. Wszystko mnie tu chce atakować. Ale się nie dam, jestem pro sniper. O, lew też mnie chce zabić. Co my tu mamy? Zaraz tutaj coś mamy. Tutaj mamy te drzewka. What? A, tam możemy zejść, zobaczyć. Zejdziemy na spokojnie, może coś znajdziemy. Patrzmy, patrzmy, patrzmy się dzielnie. Oświetlmy sobie drogę. Nic tutaj nie ma ciekawego. Może znajdziemy jakieś termyta. Boże, jak tu ciemno. Nic nie widzę, cholera. Nic, dobra, wychodzimy stąd.
Strasznie. Dobra, jak tu się stąd wychodziło? Tędy chyba. Tędy. Dobra. Mówi się trudno. Chcieliśmy coś zdobyć. No, fuck. No gdzie ja znajdę te zasrane termity? Nawet nie wiem czy... Na pewno to, co... <clears throat> to musi jakoś wyglądać, no ale... Przecież robiliśmy te termity. Oddaliśmy w sumie te cztery bugi i mogliśmy iść najpierw na, do Rafikika. Nimi. Patrz. Jakiś lew coś zdropi ciekawego? Nic ciekawego. To pustynia jest wręcz otwarta. Dobra, mamy te wy-, o, dobra. <clears throat> Dobra, powybuchały sobie. Ten jakiś magiczny był. Dobra, tu dalej nic nie ma, tu dalej przemierzamy tereny, też nic nie ma. Zaraz, tu mamy dużo lawa golemów. Lawa monstery to się nazywa. Coś mnie oślepiło. What the fuck? To nie ty. No dobra, skoro to są jakieś tam lawowe potwory, to przydałoby się jakoś tutaj, może zrobił, bo może coś by z nich zrobiło. Halo, halo Sergiej, Sergiej, mów mi tu ja. Mów mi to szybciej. Kurde, nie ma. Nie ma nic, no ja nie wiem. Szedłem na game moda i zobaczył, no ale nie będę tak robił, bo to jest troszeczkę nie, nieprawidłowe. Tam widzicie, się jeszcze nie prendrowało. W sumie ładne tereny się tutaj robią. No ale nie mamy dalej tych zasranych czterech. Nie wiem, o co chodzi z tym ground termitami i nie możemy wykonać naszego zadania. To bardzo mnie irytuje, ponieważ nasze zadanie powinno być wykonane, a nie mamy również tego, czego potrzebujemy, żeby sprawdzić, jaki jest quest. Więc dalej jest też źle. Mm-hmm. Dobra, to wrócimy w takim razie do porta. Dobra, zbierzemy jeszcze raz te cztery termity. Chyba że gdzieś tu jest jakaś królowa termitów. Zazwyczaj to pamiętam z tego, że tu gdzieś na pewno musi być jakaś królowa. Królowa. Oż ty mały szkielecie. Kurwa. No.
Dobra, mamy cztery. Jeszcze specjalnie przeszukamy te, o, te miejsca, gdzie pamiętacie, w tamtym miejscu jednym. Tutaj na pewno nie będzie. What the fuck? Umierajcie. W takim prędzej miejscu mogłoby coś być. Gdzie? Bo tutaj z tego co widać. Czekajcie, co to było? What the fuck, spieprzaj. Co to było właśnie? Old Sand. Wiecie, tutaj znaleźliśmy właśnie jakieś ciekawe itemy, które mogłyby nam posłużyć do czegokolwiek, ale... Tutaj było wejście do tego. Może gdzieś coś takiego podobnego znajdziemy. Tutaj chyba nie będzie w środku tego. Więc dobra, w sumie nie musimy szukać. Tam chyba też nic na tym pustkowiu nie znajdziemy. A więc wracam po przerwie. Okej, jesteśmy z powrotem i już mniej więcej chyba damy radę zrobić to, co powinniśmy zrobić. Zrobiliśmy troszeczkę itemsów i mamy teraz, które musimy zrobić crafting. Następująco zrobić po tym craftingu musimy zrobić Malkowicz, Malkowicz, Malkowicz. Na razie tutaj to wrzucimy. Troszeczkę coś mi przycięło. I teraz jak to było? To chyba tak. Nie tak. Czyli zrobić sobie patyczki. Robimy tak. Jest, mamy. Zrobiliśmy taki fajny sprzęcior. Patrzcie na tą animację, jak to pięknie wygląda, widzę. <laughs> Superowo. Teraz dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić dla ciebie, tak, dla ciebie zrobimy specjalnie nasze rzeczy, czyli zrobimy nasze termity. Termity przerobimy gdzie na Ground Termites. Musiałem poczytać o tym przez chwilę na internecie, bo już nie mogłem się, nie mogłem się po prostu powstrzymać i nie wiedziałem, co z tym zrobić. Jak myślicie, na końcu spalimy to drzewo tego, tego? Nie, nie będziemy mu nic spalić. Ziomeczek jest dzielny, pomaga nam, więc nie będziemy tego robić. Zastanawiam się nad tym Experience Grab, co to w ogóle robi. A jeżeli chodzi o to wszystko, to... Yo, fuck! Prawie umarłem. Właśnie nie wiem, co robi jeszcze związek X. Będę musiał chyba go zrobić, będę musiał dzięki związkowi X stworzyć atomówki, a to nie będzie takie proste. Będziemy mieli nasze małe dziewczynki, dzięki którym For mango dust. For ground mango dust. My to zabieramy ze sobą. Okej. Dobra. Odkryliśmy trochę dużo. Szczerze mówiąc. I co? To chyba będziemy się tutaj żegnać, tak? No nie, dużo żeśmy w sumie nie zrobili, ale w sumie nie, zrobiliśmy dużo. E, odkryliśmy e, Związek X, e, dzięki któremu będziemy mogli stworzyć nasze małe dziewczynki atomówki, które będą nam towarzyszyły i będą nam dotrzymywać kroku. E, zrobiliśmy deal z Timonem i Pumpą, kupując od nich Experience Grab, który właśnie w tej chwili użyję i mam nadzieję, że nie umrę. Rób... No zobaczymy. Ile expa? Ja pierdolę. czterdzieści, what the fuck, kozackie. Gdzieś ile expa dostaliśmy, jesteśmy kozakami, możemy enchanty robić większe. Dobra, i w sumie jeszcze oddaliśmy, oddaliśmy Ground Termity, co trzeba, musiałem aż przeczytać na internecie, o co z tym chodzi, i znalazłem Grinding Bowl, dzięki któremu możemy przerobić to na Ground Termity eksplodujące, więc naprawdę kozacko, tak byśmy szukali tego wieczność. I szczerze mówiąc, co mogę powiedzieć? No, widzimy się w kolejnym odcinku, miejmy nadzieję, że tamten spawner... No, w następnym odcinku będziemy robić więcej. Nie wiem, co jeszcze będziemy robić, ale myślę, że teraz zabiorę się za znalezienie mango i skończenie kolejnego questa w tym oto pięknym jakże świecie. Dobra, tak więc dzięki bardzo, żegnam się z wami i zapraszam do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, łapki w górę, subskryby i komenty i w ogóle, nie? Więc dzięki wam bardzo i na razie.